Siemano widzowie, dzisiaj testujemy Beyblade Lady z Action. Pierw testujemy zielonego. No to się... To dobrze. Dobra. Jest się. To. Dobra, chyba rozwalić tylko. Tutaj instrukcja. Nie wiem. Dobra, jak to się składa? Czy to jest w ogóle instrukcja, czy co? Tam instrukcja, dobra. Yy, z której to strony? Z tej strony się. Trzy. Otworzyć. Derwało się. Tu. Dobra. Pierw to. Teraz to. Jak to? O, tak.
A few more.
Tą stronę. I to strona. Nie odpada. To się tylko przypięło. Jeszcze raz to sprawdź. A, dobra, już wiem. Teraz nie odpada. Trzeba podk- podkręcić. Dobra. Pierwszy zrobiony. Wyrzutnia biała. Teraz testujemy drugiego. Wsadzę to pierw. To się jest wsadzony. Włożę to. Dobra, teraz szybko to ogarnę. Jedziemy z tym. Koniec kręcenia. Bierzemy teraz czerwonego, otwieramy.
Teraz już bez instrukcji. Dobra, popsuło się pudełko, szkoda. Chciałem sobie zostawić pudełko na biała wyrzutnia. Teraz to odłożyć gdzieś tu. I składanko. To to tworzyć. Dobra, otworzymy. Dobra, teraz składanko. To było tak. Jak dobrze pamiętam. Dobrze jest. Dobra, teraz testujemy tego. A, się kręci. Jedziemy teraz czerwonym. Krę- Kręcenie czerwonym chyba lepsze od tego. Tak się prezentują dwa Beyblade'y. Z przodu, z tyłu mają inne końcówki. Ten ma taką ostrzejszą, a ten ma taką zwykłą. Ogólnie wygląd to mi się bardziej ten czerwony podoba. Wyrzutnia, fajnie się ją używa. Są dwie takie same. Nie tą stroną się wsadza. Nie, która to są strony. O, tak się wsadza. Wsadza się tak Beyblade'y tego. I bierze się, łapie. No i się kręci. Na szybko nie poskładam, ogarnę. Teraz tymi Beyblade'ami zagramy. Tylko nie mam areny. To jest problem. O, jednak mam arenę. Muszę tylko rozłożyć. Dobra, pierw zielonego sam ja puszczam. Muszę jeszcze raz. Dobra.
Nie wiem, który wygrał. Potrzebuję areny. Kręcenie jeszcze raz. Miska do niczego. Pograć te Beyblade'y. Muszę jakieś areny znaleźć. Jak chcecie mieć takie Beyblade'y, to biegnijcie szybko do Action, jak się jeszcze nie wyprzedały. Czy warto takie kupić? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. Zabawa jest fajna. Jak chcecie więcej takich odcinków, to stawcie łapkę i subskrypcję. I siema!